Grudziądz nie jest aż taki silny. Aczkolwiek, no, jak mówiłem, że to robimy, to robimy zawsze pod siebie, to jest zawsze taki sam. Nawet nie, nie trenowaliśmy i może to było dla nas dobre, bo była, bo była położona plandeka i myślę, że zawodnicy troszeczkę byli podłamani tym, że nie mogli potrenować w piątek, ale myślę, że to na dobre napłynęło, bo, bo tor by, był, mógł być troszeczkę inny, a tak, a tak był, a tak był idealny, można powiedzieć. Jeździł Pfeiffer z bardzo, z dużym bólem, bo bark, bark mu bardzo mocno bolał, łokieć ma bardzo zdarty. Coś mu tam wyskoczyło, myśleliśmy, że to może być złamanie, ale dzięki Bogu nie było to złamanie, tylko po prostu coś bardzo spuchło, i, ale chwała mu za to, bo dzisiaj zrobił porządne punkty.
Była niepewność taka, że tak powiem, przed tym meczem, chociaż e, też jakoś tam dodatkowo z tyłu głowy, że była myśl, że jesteśmy u siebie, wiemy jak e, start zawsze e, toromistrz z trenerem e, przygotowują identyczny co do, do każdego treningu, do, każdego, do każdych zawodów. Tego mogliśmy być pewni, bo sędzia dał na to pozwolenie przed samym meczem otworzyć ten tor na starcie i fajnie się to udało. Na pewno trzeba wyróżnić Oskara Palucha i że, że tak powiemy, taki był pierwszą połowę meczu i ogólnie do końca swoich startów no był takim prawdziwym liderem, nie? Niby junior, malu, malutki, młodziutki chłop, ale naprawdę ciągnął nas za uszy, pomagaliśmy mu i, no i naprawdę ten wynik był no, bardzo fajny do, do momentu, kiedy, <laughs> kiedy Oskar już odjechał swoje mecze i tam zaczęliśmy tracić, jak widać, jak nam brakuje e, takiego ogniwa na, na całą przestrzeń jakby meczu.
Nie jest super, nie jest rewelacyjnie, tak co bieg mi się pytali tylko działacze, czy dam radę, czy dam radę. No i no nie miałem wyjścia, bo ten wynik też już się w końcówce robił na styku i musiałem jechać, żeby też yy, ciemno nie puszczać buby, tak, na nominowanie. Ja w Gorzowie nie mam problemu. W Gorzowie się czuję dobrze, jest problem z wyjazdami, że ten ciężko mi jest przeskoczyć z tego domowego toru na, na inne, gdzie jest bardzo twardo na wyjazdach. Ale szukamy dalej, tak? Cieszę się, że w końcu zaczynamy mieć mecze u siebie, a nie też tak, bo że to był dzisiaj trzeci mecz tak naprawdę, a mamy, a mamy czerwiec. Cały tydzień nie mogliśmy odbyć żadnego treningu. Ja też miałem mnóstwo silników po serwisach, po zmianach i tak naprawdę byliśmy wyłączeni z opcji treningowej i nie mogliśmy w ogóle e, odjechać nawet jednego kółka, bo zawsze ta plandeka leżała albo przyszedł deszcz i, i gdzieś było ciężko w ogóle cokolwiek zaplanować, więc ja ostatnio na motorze siedziałem w Grudziądzu.